Ja tam coś odkładałem panu chyba, nie?
Łańcuszek ten srebrny gruby.
Łańcuszek.
Elegancko.
Będzie dobry na pewno?
Sprawdzimy, zobaczymy.
Jakąś cenę ustalaliśmy?
Nie. Nie, nie. Nic nie ustaliliśmy. Będzie elegancko.
No, myślę, że tak.
Jakąś bransoletkę też macie?
Srebrną?
Tak.
Z bransoletką może być ciężko, ale jeszcze sprawdzę, momencik.
Okej.
No niestety nie ma nic ze srebra.
Niestety nie ma.
No.
Co jeszcze byśmy zobaczyli? Tego smartwatcha.
A niech pan mi tylko pokaże, który.
Tutaj ten pierwszy z brzegu. Ten. Okej. Z Samsungiem się to nam połączy.
Yy, sprawdzę jeszcze moment.
No tak dla pewności.
Ale wydaje mi się, że tak.
Ładowarka tu do tego jest?
Powinna być, no.
Jest, dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana.
O, co, co pan kupujesz?
Dobry.
Ale spa... Ja proszę pana, tak błyskotki sobie.
Ojej.
Hmm, teraz to mam zagadkę.
No, to bym, to bym musiał wiedzieć, czy to...
No już, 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 sekundę.
Spokojnie, mamy czas.
Chciałbym zapłacić za brata, a niech sobie jego towar leży, jakbyś mógł. Za Adriana.
A, <laughs> za wróbla.
On mnie, on mnie wykończy, wiesz?
No niby można.
Bywa, bywa, bywa.
Sztuczna inteligencja mówi, że można.
No to... Dobrze.
Zaufamy sztucznej inteligencji?
Zaufamy się sztucznej inteligencji, na pewno nie wrócę, mam do ciebie za daleko. Jechałem tu, żeby wracać.
Czyli tak, zegareczek.
Tam się skupisz nad dobrą ceną.
Yy, to mamy to. To ile tu jest? sto sześćdziesiąt dziewięć, a tu? czterysta czterdzieści cztery. Czyli tak, tu byśmy zrobili te równe cztery stówki.
Bardzo dobrze.
No a tu byśmy zrobili sto pięćdziesiąt, nie?
I też jest bardzo dobrze.
I mamy pięćset pięćdziesiąt.
I mamy, kartą będziemy płacili.
Yy, to od razu idzie na szyję, czy z, do takiego woreczka mogę jedynie?
Nie, zarzucę i z głowy, nigdzie nie pakuję.
Od razu na szyję.
Ta jest, na bogato.
pięćset pięćdziesiąt. I kartą, tak?
Dzisiaj, dzisiaj dziewczyny będą biegać, panie, za taki łańcuszkiem.
I koniec. Nie, tam dziewczyny, nie, wiesz, mogą sobie biegać ile chcą.
Można dotknąć. Pin zielony. Paragonik wystarczy?
Wystarczy. Nawet paragonik to mi tak nie weź to wywal od razu. Nie będzie do niczego potrzebny.
Okej, to mamy. Jak to się stało, że wy się znacie?
Słuchaj, do sanatorium mnie wywalili, jestem o piątku. Ten gigant przyszedł wczoraj. I wczoraj zaczęliśmy razem balować i nie byłem pewien. I dopiero teraz jak tu wszedł, to teraz mam pewność, wiesz o co chodzi. Nie byłem do końca pewien.
Świat jest mały, nie?
Tak jest. Widziałeś?
Po, podlicz tego Adriana. Na wsi siedzi, musi siedzieć.
Czym tu w ogóle przyjechałeś?
Nie wy...
Samochodem.
Ja do domu na obiad.
Ja się jeszcze wczoraj trzy razy gadałem, że ja tu jadę na szesnastą.
Ja nie pamiętam.
A, było na bogato, nie ukrywajmy.
No, no.
Tak to można, nie?
Tak.
Odpoczywać. To jest jakieś, tam jest jakiś ten, nie? Ośrod ośrodek, nie?
Słuchaj, to było moje... Ja.
To jest
Jeszcze raz?
Turnus mamy z zusu.
jakiś ośrodek.
No, Z U S-u, rehabilitację.
Trzy tygodnie z hotelem.
Aha. Adrian, Adrian. No dawno go nie było.
No nie będzie go jeszcze tak szybko, chyba że...
A co tam się wydarzyło?
U niego? No ja go zabrałem z tego miasta, na wsi śpi.
No.
śpi.
Bardzo dobrze.
No.
Bardzo dobrze.
<clears throat> Musi pracować, nie ma wyboru. Ja mam rehabilitację, mamę mam po, po udarze, mamy w Gorzowie.
Nie, nie ma zmiłuj. Nie ma zlituj, nie ma zmiłuj.
Krowę trzeba doić.
Ale nie ma tu już nic jego.
Co?
<laughs> Nie ma tu już nic. Pewnie przy...
No jemu, jemu się pokończyło, nie?
No, co on tam miał? Kurczę, pewnie te rzeczy leżą.
Telefon za, dwadzieścia, telefon za dwadzieścia złotych.
Ale to chcesz to zabrać?
No jak mi dasz, to zabiorę. Zegarek i słonie.
Słonie, kurde.
<laughs> Słonie.
Jemu się skończyło, dzwoniliśmy, to chyba ty odebrałeś. On nas taki pijany dzwonił, żeby mu to zostawić. No wiesz, że to i tak wróci to do ciebie za jakiś czas, nie? Z powrotem, nie? Za te dwadzieścia złotych.
No jak, jak wy, wypuścisz go z wioski, to tak.
No ale pomaga mi teraz, to chociaż coś na pocieszenie mu wezmę, nie?
No to tak, to tak, niech się cieszy oczywiście.
No.
Trzy dychy za to dostał.
No dobrze.
To teraz musisz oddać cztery.
No dobrze.
Tak to u nas działa niestety.
No, no niestety, no tak to działa.
To mamy to. Yy, on miał jeszcze słonie.
Słonie.
Żeby było coś na później.
Za to, za słoniki chyba dostał dwie dychy, no jak dobrze
No.
Zobacz, zobacz, co ty alkoholizm zrobisz
pamiętam.
No, życie, kurwa.
człowieka. On się telepie tu, jak przychodzi, nie?
No ja widzę, przecież oglądam, widzę.
Jak nie wypije.
Co?
Jak nie wypije.
Jak nie wiem,
No jak nie ma za co.
Jak wypije, to jest...
No, no.
to jest tragedia, no.
No.
Jak nie ma za co, to jest... I musi. Ja mu kupuję, ja mam w bagażniku piwo dla niego, codziennie mu wożę.
Także trzeba robić. Jeszcze chwilę będę miał, że jego słonie trzymam, to już w ogóle rewelacja.
Albo to teraz by musiał pić dalej, ale po trochę coraz mniej, nie?
No teraz to ty...
Ale, ale...
No nie może mieć dostępu takiego całkowitego, bo...
Ale znowu jakby nie wypił, to też jest tragedia, nie?
To to jest ta tragedia, musi. Musi. Ale potrafi nie pić cały dzień. Potrafi nie pić.
No ale jak nie będzie pił cały dzień, to później na drugi dzień z zdwojoną mocą wraca, nie? Właśnie to jest to.
Ale on potrafił i trzy miesiące przecież potrafił raz nie pić.
I co, jeszcze zegarek też? Ten jego?
Zegarek, no.
Oh.
Zegarek jeszcze w miarę taki ładny. Czyli tak, trzydzieści, trzydzieści pięć i czterdzieści, to mamy sto pięć. No słoniki mu szczęście przynoszą także.
No przynoszę, widziałem we filmiku, mu przynoszę.
Tak. Także musi je mieć z powrotem. Jak jeszcze jedzie tak, to daj mi dla mnie też tego smartwatcha, ale mi go po tym wszystkim zrobisz, ustawisz.
I co jeszcze?
Jeszcze tego czarnego.
A jeszcze to mamy, to ja tu załatwię tylko z panem, żeby...
Jeszcze tego czarnego. Także szczęście mu przyniosły, rozumiesz? Będzie mógł po piwko skoczyć.
Tak.
To już mamy wszystko załatwione.
Na razie.
Na razie do później.
Na razie.
Czekaj, telefony pobrałem, zegarki pobrałem.
Widzimy się później.
Tak, co?
Tego czarnego jeszcze. Tylko też sprawdzić, czy on pójdzie w Samsungu. To jest Samsung.
A, no to musi iść. No to musi iść.
Ja się na tym nie znam.
Jak to jest Samsung, no to dziwne, bo jakby nie działał Samsungiem, nie?
Ale się podoba. To możesz go od razu odpalić. Ty też masz coś podobnego, nie?
No ja mam Garmina.
Ja się nie znam, ale to też taki w miarę dobry.
I No to jest, znaczy dobry, w jakim sensie dobry?
Po prostu nie jakaś taka typowa dziaduwa.
Nie, ten nie, ten nie.
Dobra.
Jedyny minus właśnie tych zegarków Samsungów na przykład dla mnie, to że krótko trzyma bateria, nie?
No. A ile to trzyma?
Z dwa dni max.
Ale dzień cały tam bez... bez.
Dzień cały lekko. W Garminie tutaj na przykład dwa tygodnie, nie?
Dobra. No, no. Rób tam fajną cenę za to też i nie debatujemy.
dwieście trzydzieści?
To żeby tak nie było, to dwieście dwadzieścia trochę potargujemy.
Tak myślałem, że tak będzie. Może być.
No, tak żeby, żeby coś było fajnego.
<laughs> Może być.
Dobra, też kartą.
Ale to widzę, że nawet ma pan opaskę V I P-owską.
No tak, tak, Wipowską mamy te
I co tam się robi na takim rehabilitacyjnym tym, na takiej rehabilitacji? Co wy tam robicie?
śmiechu warte.
Czemu?
Na przykład nie mam dalej wzrostu w nodze.
No.
Od pięciu lat z tym walczę. Dostaję piłeczkę jeżyka, depczę, deptam ją przez pół godziny.
No.
Idę na naświetlanie laser, na laserem, masaż, takie, koniec.
No taki relaks trochę, co? Czy nie?
No to, to znaczy, wiesz co, ci co mają już na przykład tak jakby u mnie był wzrost, mogliby coś z tym zrobić, miałoby to sens. Wiesz o co chodzi? A tak ja połowy zabiegów nie mogę mieć, no bo z tym za wiele nie idzie zadziałać jeszcze.
Aha.
No i tak to, tak to wygląda. To dzięki bardzo, do zobaczenia.
Proszę bardzo. Do następnego może.
Okej, następnego.
Już muzykę u mnie, rap nagrali. Rap, rap.
Co, co takiego?
Lombard Drezdenko. Słyszałeś tę muzykę?
A to sztuczna inteligencja.
No, ale nie, ale o, o mnie, o mnie <laughs> pokazaj, ja tego tak nie wiedziałem, nie?
No. No tak, ale to nikt nie nagrywał, to sztuczna inteligencja.
Ja mówię, kurczę, o mnie już muzykę walą, <laughs> wiesz? Mówię, jesteś łapka popularny.
A co teraz byś chciał zrobić?
Co?
Co teraz byś chciał zrobić?
No, rowerek zostawić, nie?
O ile?
No półtora stówki chcę, nie?
Za dużo. No mówię ci, że za dużo.
A to ile?
Stówkę dziś.
Gdzie? sto trzydzieści dostawałem za niego od razu. sto trzydzieści złotych mi dawał. No przecież mam nawet papier, kurczę. Zobacz.
Pokaż go.
Zobacz, chłopie. Zostawiłem, o.
No dobra, ja przecież też mam w systemie to, spokojnie.
No, mówię, no, sto trzydzieści przecież.
To no właśnie, sto trzydzieści dostawałeś, a chcesz sto pięćdziesiąt, no to jak?
No to dobra, to sto trzydzieści mi daj już. No.
Przyprowadź go, zobaczymy.
Dobra, no. No. Pokusik. Więc to zawsze, naklejka jest, wszystko. Ja raz wczoraj był w Wawrowie mi, tym rowerkiem, w Wawrowie byłem.
Gdzie byłeś?
W Wawrowie.
Po co?
No przejechać się rowerkiem.
Do Wawrowa?
No, no, hamulce. Wszystko chodzą, nie?
Nie, tu nie działa.
No to z tyłu, z tyłu, to z tyłu wtedy też nie działa, nie? Ale z przodu wszystko chodzi, nie? O. O. Z tyłu to nie działa, to ja mówiłem mu, że z tyłu nie działa, bo mi się te szczęki, nie? Popsuły, nie? Ale tak to chłopie nie ma luzu, nie ma nic. Nie rowerek. Te okładziny mi zgubiłem, te wiesz, odkręciły mi się z tego imbusa. Z przodu ma. Ja wczoraj byłem w Wawrowie, wszystko. Wszystko biegi, wszystko działają.
Stuwa max. Jakbyś chciał, bez tych hamulców.
No chociaż sto, sto, sto dwadzieścia daj.
Stówkę.
No dobra, ciągnie, będę do poniedziałku. No tak to wszystko jest sprawne, że ja nie mówię o Wawrowie, czy nie? Wawrowie z płotem.
Dobrze, że tam nie zostałeś.
Co? Ani luz, ani luzu w kołach nie ma nic, zobacz, nic kurczę nie ma.
Dobrze, że tam... Dobra, dobra. Pada deszcz?
No pada przez mokrą kurtkę wysukę wziąłem. Bo tak, tak, patrz komuś. Tak to mam, o, bezrękawnik mam, o, tak widzisz, patrz. Mam bezrękawnik, widzisz, ale chłopie, zmokniesz, wiesz.
No.
O. Kurtkę trzeba było deszczówkę ubrać. A zimno na tym rowerze jechałem, chłopie. Cisłem to zimno jak nie wiem.
Czyli pod zastaw.
Tak, do poniedziałku, w poniedziałek go wezmę. Ale wczoraj trasę walnął. Gościm, kurczę, Goszczanowiec. Wawr, do Wawrowa. W Wawrowie tam koło więzienia ten zakręciłem i z płotem. Do Drezdenka.
Nudziło ci się.
No a co miałem robić? Ale przedtem, a powiem ci, już mi się nogi trzęsły, nie? <laughs> Za dużo kilometrów, że waliby na raz. Mówię, kurczę, blade.
To jest fokus, tak?
Ale no fokus, no. Ostatnio go wykupowałem teraz w tygodniu. Ładnie ten rowerek, ja, powiem, ja, ja ci powiem, ja ci go, ja ci go nie sprzedam, chłopie, bo za, za dobrze chodzi ten rowerek, wiesz? Leciutko, chłopie, biegi chodzą.
Przyjdzie czas, że sprzedasz.
Nie, nie sprzedam go. Ja powiedziałem, mogę dać tylko pod zastaw, a go nie sprzedam. Jak?
Znaczy, no nie odbierzesz. Przyjdzie czas, że nie odbierzesz.
Wiele, wiele jak on ciśnie ten rowerek? Pięć dych nim cisnę. Jak chłopie bieg, włącz na ostatni bieg, to kurczę, pięć dych nim cisnę. Ale leciutko chodzi, bo to kolarzuło, wiesz?
Kiedyś też miałeś taki rowerek, co mówisz, że sześć dych ciśniesz.
No ale tym góralem.
No.
Ale nie, nie, to jest dwadzieścia dziewięć koła, nietypowe koła.
No tak, ale mówię, że tu masz dwadzieścia dziewięć?
dwadzieścia dziewięć, nietypowe.
Nie.
dwadzieścia dziewięć.
To nie są dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć, nie jest dwadzieścia osiem, bo ja byłem u tego, u, jak on ma? To jest dwadzieścia dziewięć koło. Nietypowe koła. dwadzieścia dziewięć, bo byłem u tego, jak on, co te rowery tam robi, nie? Że mówię, żebym te szczęki zrobił z tyłu. Tam koło Meprozetu. No, to mówię, że to są nietypowe koła, dwadzieścia dziewięć.
Nie ma tu oznaczenia żadnego.
On zobaczył tylko ten zdjęcie zrobił i, i zaraz mu wyskoczyło, że to jest koło dwadzieścia dziewięć. Mu przyłożył tylko telefon i mówi, że to są koła dwadzieścia dziewięć. Nietypowe, mówię. Bo przeważnie mają dwadzieścia osiem, a to ma dwadzieścia dziewięć, mówię.
A nie wiem, może, ale jakieś małe się wydaje.
Tego nie oddam. Wiesz, go mam, ile tego mam już? Dwa miesiące, trzy? I go nie oddam, co ty? Ten rowerek zawsze wykupię. Tego nie oddam. Ten śmiga jak idzie, jak ciśnie. Te hamulce tylko sobie porobię i będzie szedł jak burza.
Masz umowę?
Dobrze.
Tu masz stówkę.
Mhm.
Ale coś tam ciekawego masz?
No mam jakąś oscylacyjną, jakieś dwie lampy.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Ja taka nitownica.
I to na sprzedaż wszystko.
Tak, wszystko na sprzedaż. No to leży, ja tego...
Nówka. Czy...
No nie, ja trzy razy użyłem.
Aha, okej.
Ja tam tylko potrzebowałem jedną rzecz zanicować, musiałem kupić.
Musiałeś kupić cały zestaw.
Tak, no bo nikt nie miał pożyczyć.
To w netto?
Nie, w Biedrze.
A w Biedrze, no, no, no.
W Biedrze. Akurat była jakaś promka wtedy. Że jak weźmiesz coś, to masz dwa, coś tam więcej.
I ile kosztowało nowe?
Nie pamiętam.
czterdzieści osiem złotych.
Nowe.
No, dziesięć złotych piętnaście.
Może być tam.
To piszemy.
Taki padzik, ale nie mam kabla, nie znalazłem. Jakiś tam kiedy kiedyś do kiedyś był kupiony do czegoś. No właśnie, no właśnie taki kabelek, nie, nie mogłem znaleźć go.
Chciałeś wejście? No, no bo to starsze od nas jest, nie? To jest to, wiesz, to jeszcze U S B.
Mhm.
Od Playa trzy bodajże.
Mhm.
Także to możesz sobie schować.
Dobra. Yy. Powerbanki dwa.
Ten na pewno też odpada.
Dobra. Ten fajny, bo ja go zawsze używałem kiedyś, teraz kupię większy. Bardzo długo prąd trzyma, nie? No i, ale też długo się ładuje.
No ma... Da się sprawdzić, czy ma tu jakiś tam?
No to jest typce, ten kabelek u góry wyciągany, ale nie wiem, czy naładowany jest w ogóle. Musisz zobaczyć. Świeci się na niebiesko? No to może rozładowany.
Rozładowany, no.
Może podłącz na chwilę w tym czasie, zanim tutaj to...
To też coś w granicach dziesięć złotych, nie?
Dobra, dobra. Taki mierniczek. Detektor, nie wiem.
To tak samo. Też coś w tych granicach.
Dobra. No mi to tam po co ma leżeć, nie?
Jakiś detektor przewodów w ścianie.
No jakiś do, chyba do metali ogólnie, nie? Do, tam, wiesz, do przewodów, do...
Okej, dobrze. Sensor tu, no.
Mhm. On chyba od czoła ma, nie?
Nie, tutaj.
A nie u góry?
Tu?
No. O. No.
Aha, no.
No. Ja on też chyba tylko raz był użyty i tak leżał cały czas.
Dwie dyszki?
Może być.
Bo to chyba nie jest jakiś tam markowy, nie?
Nie, to chyba wszystko takie Chińczyk, nie?
Czekaj, wpiszę, zobaczę. No, cztery dychy. To też jakoś dziesięć. No, no podliczymy to coś w tych granicach dziesięć piętnaście złotych.
No dobra. To jakiś kolejny Chińczyk, tylko...
Skąd ty to wziąłeś?
On to wszystko w garażu się nazbierało, bo ja tak, wiesz, przeprowadzam się i tak z porządki robimy, nie? To chyba baterii nawet nie ma, bo nawet się nie włącza.
Padło chyba gdzieś, coś?
Nie, to ma taki case, o, gumowy.
A, to ma... A, okej.
Ale on chyba baterii nie ma w środku. Bo jakiś taki lekki się zdaje.
osiem złotych AliExpress, dwadzieścia złotych Allegro. Hmm.
No.
To możesz sobie też zostawić.
A takie lampy... Te takie stare, na takie żarówki, nie? To akurat jest nowa. Jedna. Ja już takich nie będę montował.
Nie ma sensu, bo teraz to wszystko jest LEDowe, na takie, wiesz, diody.
No bo dwie takie lampy mam, takie, ale na stojaku takie na budowlane, nie?
Ale LEDowe?
Nie, takie właśnie jak te. No ogólnie mam trzy, tylko ta jedna jest bez statywu, nie? A te, te dwie mają taki jakby statyw budowlany taki, że możesz postawić.
Mhm. Mm. Ale od razu do gniazdka podłączenie?
Tak, no normalnie ten, nie? Tylko tu chyba żarówki są. Bo jak ja podłączałem, to one nie świecą, nie?
A, nie świeci. No to nie.
No nie, tu jest, tu akurat żarówka jest nowa jedna, nie?
No to, to nie, to też nie. Jak nie świeci, to nie ma sensu.
Dobra.
No i to tak samo.
Dobra.
No, to też już za stare, wiesz, a tym bardziej, że tych szybierek oscylacyjnych takich na prostokąt czy te kwadratowe.
Mhm. No, bo teraz są te nowe, okrągłe na te papier, nie? Taki na rzepa, nie?
No zazwyczaj każdy się o to pyta, nie?
No. Tu V C D S. To kupiłem też raz do auta, później już mi się nie przyda, bo nie mam nic z Volkswagena.
To też możesz schować.
Wiesz, podłączasz do auta i normalnie możesz czytać ci błędy, nie?
No, ile to teraz w ogóle kosztuje?
To fajne, bo to z telefonem ci się łączy, nie?
Ja wiem, wiem co to jest, no.
Bo tu mam też taki hebel elektryczny, ale widzę, że paska nie ma do napędu.
piętnaście złotych. No Allegro pięć dych widzę tutaj.
No i ja go, ja go w Polsce, ja go w Chinach nie kupowałem, gdzieś w Polsce, nie?
No czterdzieści dziewięć złotych. No to tu też może byśmy coś zrobili.
No dobra.
Czyli masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy.
Mhm.
Ile byś chciał za nie?
Nie wiem, ja tylko tak przywiozłem, bo chciałem się pozbyć, nie? Mówię, może jakiś grosz, coś.
Eee, czyli sześćdziesiąt siedem dych?
Może być.
I to na sprzedaż wszystko.
Tak jest.
A masz dowód?
Mam. Gdzieś powinien być w systemie, bo ostatnio byłem. Młot sprzedawałem.
Gdzie?
Tutaj u was.
A byłeś u nas.
No byłem ostatnio. I też konsolę Xbox.